Hej, przypomina mi się wiele takich sytuacji, gdzie wielu moich różnych kolegów proponowało, spotkało jakąś dziewczynę i wzięło od niej numer telefonu i, i dzwonią. Pierwszy telefon do dziewczyny, dziewczyna na przykład z jakiejś małej miejscowości, czy dziewczyna gdzieś tam siedząca sobie w domku. I dzwonią do niej, mówią, pierwsze ich tak naprawdę spotkanie i może byśmy pojechali na wyjazd spa. Kiedyś to, to spa to, to w ogóle to było to, to, to coś takiego niezwykłego, coś niesamowitego, bo dzisiaj na każdym kroku mamy gdzieś tam hotele, hotele z, <laughs> ze spa i wiele ładnych hoteli, ale kiedyś to jak był jeden hotel w danym mieście, czy dwa hotele, to, to, był, to było coś takiego niesamowitego, coś, co przyciągało uwagę na pewno wielu kobiet. I pamiętam, jak dziś wielu moich różnych kolegów wzięło po prostu numer od jakiejś Halinki, Bożenki, czy, czy jakiejś tam innej dziewczyny i takim wabikiem było, wiesz co, dzwonili do niej i to często były mądre dziewczyny, atrakcyjne dziewczyny. Słuchaj, jak tam u ciebie rozmowa, nie wiem, dziesięcio-piętnastominutowa, tak naprawdę widzieli się tylko raz. Wiesz co, mam dla ciebie propozycję. Może pojedziemy do spa. Do tego hotelu takiego i takiego, tam było wymienione, że ten piękny hotel i to spa. No i taka dziewczyna siedziała sobie, nie mając żadnych planów, <laughs> albo nigdy nawet nie była w tym spa. I dochodziło do takiego absurdu, tak bym to nazwał dosłownie, że to, że propozycja była spa, to tak naprawdę <laughs> ona proponowała, ta propozycja, pewne rzeczy się łatwo rozkładały. I dziewczyna mówiła, oj, faktycznie, no co ja mam siedzieć w domu? Tak, pomimo tego, że ten facet średnio się często podobał, ale yy, <laughs> propozycja wyjazdu, odskoczni od rzeczywistości, yy, doświadczenia minimalnego na tamten czas luksusu, bo tak yy, w tamtych czasach dziesięć lat temu, piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści, tak mogę to powiedzieć, to była odrobina yy, luksusu. Pomimo tego, że ten mężczyzna nie do końca często się podobał, bo wiem o tym później z wypowiedzi tych kobiet, one Często się na tą propozycję zgadzały. A wiadomo, co za tym szło w tym weekendzie. Nóżki elegancko, jak brama wjazdowa do garażu, otwierały się jak. Jak. Dlaczego nagrałem na, na ten temat film? Dlaczego mm, akurat taki temat i ten temat? Dlatego, że wiele kobiet, które teraz siedzą obok ciebie na kanapie, czasami urodziły ci jedno dziecko, dwójkę dzieci, trójkę dzieci, a czasem po prostu jesteś takim mm, facetem, który poświęcił na zdobywanie tej kobiety rok czasu, kupując kwiatki, odstawiając stoliczek, kłaniając się jej dookoła. Poświęciłeś na to rok czasu, czasami pół roku, czasami kilka miesięcy, a bardzo często wcześniej cham, prostak, czasem nie do końca w ogóle wyglądający, elokwentny facet zaproponował tylko magiczne spa. I to była magia otwierania wrot dla niektórych boskości, a dla niektórych kolejny fajny weekend. I dlatego taka chwila refleksji dla ciebie. Czy zdajesz sobie sprawę, jaką masz partnerkę obok siebie? Czy zdajesz sobie sprawę, czy twoja partnerka wcześniej nie miała takich zabiegów z jakimś przypadkowym dżentelmenem? Chodzi mi tylko o jedną rzecz, żebyś zrozumiał. O świadomość tego, czy twoja partnerka jest taka, czy taka. Bo równie dobrze możesz żyć z taką partnerką, która jest taka, ale żebyś tylko i wyłącznie miał świadomość tego od początku. To jest moja taka wiedza, którą chciałbym ci przekazać, a co z tym zrobisz, to jest twoje życie i ty na pewno będziesz wiedział, co z tym zrobić. W każdym bądź razie, jak zawsze, pozdrawiam cię z przepięknego Szczecina. Życzę jak najwięcej cudownych randek. Gdybyś miał problem z uwodzeniem lub z pewnością siebie, na dole masz link do moich szkoleń. Akademia myślnik d m kropka p l. Zapisz się już teraz. Trzymaj się ciepło. Hej!